Jak pewnie większość z Was wie, od kilku dni na Steamie dostępne jest do ogrania demo Gothic Remake. Od razu powiem, że jest to te samo demo, które ogrywali redaktorzy już jakieś pół roku temu. Tym razem po prostu dostępne dla wszystkich. Przyznam, że podchodziłem do niego bardzo źle nastawiony, ponieważ sposób, w jaki ten tytuł jest reklamowany, nie napawał mnie optymizmem, a i opinie różnych redakcji na temat tego dema były raczej mieszane. Ale teraz, gdy jestem już po jego ukończeniu, mogę powiedzieć, że pozytywnie się zaskoczyłem.
Wciąż żyjesz? Dobrze. Jestem Diego.
Naszą przygodę rozpoczynamy na placu wymian jako Nyras, który dopiero co trafił do kolonii górniczej. Po rozmowie z Diego wyruszamy z zadaniem znalezienia dla siebie jakiegoś bezpiecznego miejsca do spędzenia nocy, z powodu grasującego w okolicy cieniostwora. Mimo moich początkowych obaw zostałem pozytywnie zaskoczony tym, jak gotikowe są postacie i dialogi. Mimo dopchniętych przekleństw byłem w stanie poczuć ten klasyczny dla Gothica klimat. Dużą zasługę ma w tym na pewno polska lokalizacja, która jest świetna. Więc pod tym kątem nie ma się co martwić. Dialogi są napisane bardzo dobrze, a aktorzy głosowi zrobili naprawdę świetną robotę. Miło było znowu usłyszeć znajome głosy.
Przespać przy naszym ognisku. Jest w starym obozie górniczym naprzeciwko zalanej kopalni. Nieźle osłonięte miejsce.
To samo można zresztą powiedzieć o ścieżce dźwiękowej gry, ale jej świetna jakość była już tak naprawdę pewna od momentu, gdy ogłoszono, że pracuje nad nią Kai Rosenkranz. Pierwsze, co rzuciło mi się w oczy po skończonej pogawędce z Diego, to niskie FPS-y. Po szybkim zmniejszeniu ustawień mogłem w końcu rozpocząć zabawę. Zwróćcie uwagę na to, że gra uparcie zmienia skalowanie obrazu, co znacząco wpływa na ostrość grafiki. Do poruszania się postaci trzeba się chwilę przyzwyczaić ze względu na dość odczuwalne uczucie ciężkości, ale generalnie jest nawet przyjemne. Możemy też skakać, chociaż wygląda to wyjątkowo komicznie. Walka w grze jest dosyć toporna, aczkolwiek dziesięciokrotnie lepsza niż to, czego doświadczyć mogliśmy w teaserze. Do naszej dyspozycji mamy cztery rodzaje ataków: cięcie do lewej, do prawej, od góry oraz pchnięcie. Na początku niewiele możemy z tym faktem zrobić, ale gdy nauczymy się od Kirgo drugiego poziomu broni jednoręcznej, pozwoli nam to na wyprowadzanie prostych kombinacji ataków. W trakcie potyczki możemy również parować nadchodzące ciosy oraz stosować uniki. Parowanie jest zdecydowanie zbyt OP. W demie, poza kilofem i mieczem, mamy również możliwość znalezienia łuku, który działa jak najbardziej poprawnie, a do tego jest on zdecydowanie najpotężniejszą bronią, którą możemy pozyskać w demie. Podoba mi się, że podobnie jak to miało miejsce w oryginale, gra nie zatrzymuje się w momencie, gdy przeglądamy nasz ekwipunek. Nie podoba mi się natomiast to, że gra nie pauzuje się w momencie, gdy ją pauzujemy. Nie lubię tego typu rozwiązań, mimo wszystko chciałbym mieć możliwość swobodnego zatrzymania rozgrywki w dowolnym momencie. I tutaj myślę, że możemy przejść do bolączek gry, a niestety jest ich naprawdę dużo. Powiem wprost, gra pod kątem technicznym jest w opłakanym stanie. Ilość bugów i głupot, jakie zdołałem zaobserwować w tym krótkim, przygotowanym specjalnie do prezentacji demie, jest absurdalna. Wzbudza to moje obawy odnośnie tego, w jakim stanie znajduje się obecnie pełna wersja gry. Zaczynając od niedopatrzenia twórców. Nie pojmuję, dlaczego wyjęcie miecza bądź pochodni sprawia, że tracimy możliwość zapisania gry. Mam wrażenie, że twórcy zrobili to z myślą o zablokowaniu zapisywania w trakcie walki, Ale jeśli to ma działać w ten sposób, to nie ma to najmniejszego sensu. Doprowadza to do tak absurdalnych sytuacji jak to, że będąc w ciemnej jaskini, trzymając pochodnie, musimy ją wyrzucić na ziemię, zapisać grę i podnieść z powrotem. Mam wrażenie, że nie tak powinno to działać. Jeśli chodzi o typowe bugi, to było tego naprawdę wiele. Znikające paski zdrowia, tracenie możliwości lokowania się na przeciwnikach, utykanie w niewidzialnych przeszkodach, Kirgo, który proponując mi sparring zaczynał się na mnie wydzierać, że mam schować broń, po czym nie reagował na to, że waliłem do niego z łuku przez pół minuty, a na koniec dziękował mi za dobrą walkę.
Dobrze. Pokaż, co potrafisz.
Zresztą zobaczcie sami.
Dobra, zatańczmy. Schowaj broń, idioto.
Hej, ty!
Dobra walka. Idzie ci coraz lepiej.
Jeśli już o łuku mowa, to niech twórcy zrobią coś z tymi strzałami, bo to wygląda komicznie.
Muszę wracać do roboty. Do zobaczenia.
W trakcie polowania z Draxem ten trafił mnie przypadkowo ze swojego łuku, co spowodowało, że musiałem potem biegać z tą strzałą wbitą w szyję, dopóki losowo nie postanowiła, że zniknie. Prawie zapomniałbym o najważniejszym. Jednym z największych minusów tej gry jest fakt dodania przez twórców przycisku automatycznego zabicia chrząszcza. Ułatwia to jeden z najważniejszych aspektów rozgrywki oryginalnej wersji gry. Na szczęście nie zawsze działa, więc przynajmniej tyle dobrego. Ale mimo wszystko bawiłem się dobrze i uważam, że jest to raczej udane demo. Widać, że twórcy naprawdę wzięli do serca opinię fanów i starają się stworzyć wierny remake oryginału. Podobają mi się też mrugnięcia okiem, które twórcy zamieścili w tym demie, jak na przykład wiadomość wyskakująca nam przy próbie wpisania Marvina albo klasyczny dźwięk śmierci. Twórcy przewidzieli nawet możliwość zabicia Kirgo. Jeśli to zrobimy, możemy iść powiedzieć o tym Diego.
Miał miejsce wypadek. Kirgo nie żyje.
Co?
Trenowaliśmy walkę i źle się to skończyło. Uznałem, że powinienem ci powiedzieć.
Nie zmienia to jednak faktu, że przed nimi bardzo długa droga doprowadzenia tej gry do stanu grywalnego pod kątem technicznym, bo jest po prostu źle. Chcę wierzyć, że im się to uda.
Naprawdę istnieje.